Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
Siema, siema. Wcisnęliśmy naszą Adę w ProBikera PRX-14 model. Jest to model męski, dziewczyny, nie mylcie się. Ledwo, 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 ale Ada żyje. Oddychasz?
Jakoś.
Oddycha. Teraz tak, to jest kombinezon jednoczęściowy, w całości wykonany ze skóry bydlęcej, w niektórych miejscach perforowany, zaraz do tego przejdziemy. Szwy oczywiście posiadają atest ISO, bardzo długie protektory na łokciach i na kolanach z możliwością regulacji. Dodatkowo fajny garbik, tak żeby na torze fajnie nam, o właśnie, elegancki, duży, szeroki, masywny. Więc na pewno w tym kombinezonie Ada jest bezpieczna. A teraz przechodzimy do tego, co kombinezon ma w sobie.
Damn.
Tak jak mówiłam na początku, skóra bydlęca, podwójnie szyta też na łokciach i na kolanach, w tych miejscach najbardziej narażonych na upadek. Jeśli chodzi o klatkę, cała tu do samego końca, już nie będę tu dotykać, <laughs> ale jest perforowana, czyli ten wiatr tutaj właśnie wchodzi nam w te dziureczki i super przewiewa nam cały kombinezon, tak żeby w lato nie było w nim za gorąco.
Zapięcie, oczywiście zamek, mamy jeszcze końcówkę z rzepa, można sobie zawsze ten zamek przypiąć tak i zapiąć, żeby nam nic nie latało przy większych prędkościach. Stójka, skóra plus element taki elastyczny, żeby przy szyjce nam tutaj było miło i bezpiecznie. Tak jak mówiłam, podwójne szwy bezpieczeństwa. I teraz tak, na łokciach, na ręce znaczy się, mamy tutaj element elastyczny. Po co? Żeby było nam wygodnie przy zginaniu, żeby ta skóra nam nie uciskała właśnie tego miejsca, a było nam przyjemnie podczas długich podróży motocyklowych. Jeśli chodzi teraz o elementy na rękawach, mamy tutaj takiego fajny racingową wstawkę z kevlaru, <laughs> a la kevlaru. Jest tu napisany model tego kombinezonu. I teraz tak, podwójnie wzmacniana skóra do samego końca. Tak jak mówiłam, bardzo długie protektory. Zobaczcie, zaczynają się dokładnie od tego szwu i lecą aż dotąd. One są regulowane, więc możemy zawsze pod siebie coś podciągnąć albo opuścić. Sam mankiet, jeśli chodzi o ten kombinezon, zakończony jest neoprenem. Po co? Żeby ta skóra na samym końcu nie wbijała nam się tutaj w rękaw, tak, a była idealnie dopasowana. Zapięcie na rzep, musisz mi pomóc, o, i zameczek podwójnie, tu nawet tu jest neopren, tu jeszcze jest cały ten rzepik z neoprenu, a tu jest do samego końca skórka, tak? Jeśli chodzi teraz o kolana, mamy tutaj elementy elastyczne, tak żeby przy zginaniu zegniesz, o, zobaczcie jak ona pracuje, żeby ta skóra nas nie trzymała, a żeby z nami współpracowała. Element dodatkowo taki jak mamy na barkach, element a la karbonowy, no i łata na co? Na ślizgi, których nie ma w zestawie. Zapinane oczywiście na zamek, tu mamy zamki, tu mamy też od samej łydki leci do samej góry, aż tutaj element elastyczny, po to, żebyśmy mogli wchodzić na motocykl i schodzić idealnie, żeby nas nic nigdzie nie ciągnęło. Element elastyczny jest też na całych pleckach tutaj. O właśnie, po co on jest? Ada nam się schyla, jeszcze raz, <laughs> dokładnie. Zobaczcie, jak się to napina, po to, żeby nie było tego, że was coś ciągnie, gdzieś wam coś przeszkadza, tak? Fajnie się rozpręża na boki, o idealnie. Na pośladkach tutaj też nie będę dotykać, ale tu jest taka druga wzmocniona skóra, żeby było miękko. <laughs> Jak już jesteśmy przy tyle, to zobaczcie sobie z bliska tego garba. On jest naprawdę bardzo szeroki. Zobaczcie na moją rękę, jeszcze go całości nie obejmuje.
O, zobaczcie, tu jest w całości. On jest bardzo taki twardy. O, z takim wyżłobieniem oczywiście, żeby nam tu na kask nigdzie nie przeszkadzało. Jeśli chodzi o tą końcówkę, to ona tu jest też elastyczna. Tu mamy materiał elastyczny, tu skórzany, tu już też elastyczny, żeby nam nic nie przeszkadzało tutaj, nie? Czyli mamy tak, elastyczne skóry i kawałek elastycznego materiału. Na tutaj rękawach, o, też mamy materiały skórzane oczywiście, elastyczne, po to, żeby te ruchy były zachowane w całości, tak żeby nam się nic nigdzie nas nie ciągnął. Tak wygląda kombinezon.
Damn.
I teraz tak, jeśli chodzi o jego środek, nie będziemy Adę rozpinać, bo ledwo co żeśmy ją zapięli. <laughs> Ale ma on dwa kieszenie, tak?
No dobra.
Rozepniesz się? Patrzcie, to specjalnie dla Was. Ma dwa kieszenie ten kombinezon, dwie kieszenie, przepraszam.
Ale tylko dotąd.
<laughs> Ja już z tego wrażenia... O, może coś będzie widać. Jest jedna kieszeń, większa, druga na telefon. O, możesz nawet coś wyciągnąć. Pieniążków nigdy nie ma, są za to jakieś książeczki, możesz schować. Tak jak mówiłam, tutaj nie będzie tego widać, ale cała ta skóra jest perforowana. Jakbyście popatrzyli pod światło, to normalnie nam tutaj wszystko przewiewa. Jest druga kieszeń. Ogólnie ten kombinezon sportowy, <laughs> nie zapinaj się, sportowy na tor z garbem. Nie używajcie takich strojów do miasta, bo to jest niewygodne.
Nie radzę.
Ada, powiedz mi, jak się w nim czujesz? Ogólnie.
<clears throat> Powiem Ci tak, jest bardzo ciasno, jest bardzo spięty, no i trochę za mały.
No i męski, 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 męski.
<laughs> I męski przede wszystkim.
Ada w nim wygląda jak dobry facet z dużymi bicepsami. Dasz ręce do góry? Dasz, prawie.
Wyżej nie dam.
Jest, więc podwójne szwy atestowane, bardzo fajne protektory, dostępne we wszystkich naszych salonach Moto Akcesoria. Zapraszamy, pozdrawiamy, hej!
<laughs> Cześć.